Flagę państwową podnieść.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Świdnicy, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci w Świdnicy przy pomniku ofiar zbrodni katyńskiej, aby w siedemdziesiątą pierwszą rocznicę śmierci rotmistrza Witolda Pileckiego złożyć hołd bohaterskiemu rodakowi i wielu polskim patriotom, którzy przeciwstawiając się sowieckiej okupacji i komunistycznemu systemowi bezprawia, zostali fałszywie oskarżeni oraz zamordowani. Pochylamy głowy w skupieniu i zadumie, przywołując pamięć żołnierzy niezłomnych oraz wszystkich naszych rodaków, bohaterów powojennego podziemia niepodległościowego, którzy walczyli i ginęli za wolną i niepodległą Polskę. Wzywam was, córki i synowie narodu polskiego, bohaterscy obrońcy Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, którzy stawiliście opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Stańcie do apelu!
Historyczny dzień dwudziestego piątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, w dniu siedemdziesiątej pierwszej rocznicy śmierci naszego wielkiego bohatera, rotmistrza Witolda Pileckiego. Już teraz z całego serca dziękuję wszystkim Wam, obecnym na tej uroczystości, mieszkańcom Świdnicy, gościom i tym, którzy przybyli z daleka. Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu, po złote runo nicości, Twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród obróconych plecami i obalonych, obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu. Trzeba dać świadectwo.
Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy tutaj w Świdnicy na placu Świętej Małgorzaty, przy pomniku katyńskim, przy dębie pamięci, aby dać świadectwo, że jesteśmy z tradycji wiary, miłości do ojczyzny, że jesteśmy spadkobiercami tego dzieła, któremu służył i za które oddał życie rotmistrz Witold Pilecki. Szanowni Państwo, profesor brytyjski, historyk Michael Foot zaliczył rotmistrza Pileckiego do sześciu najodważniejszych ludzi ruchu oporu drugiej wojny światowej. Wielu znalazło się takich, którzy kwestionowali jego bohaterstwo. Najpierw uznali je obcokrajowcy i to jest też dla nas wyrzut sumienia. Dzisiaj żyjemy w wolnym, niepodległym państwie i mamy obowiązek, aby zadbać o to dziedzictwo, ponieważ, jak mówił Jan Paweł drugi, wolność nie jest nam dana, ale jest nam zadana.
W imieniu pana wojewody chciałam odczytać list. Witold Pilecki miał usta związane białą opaską. Prowadziło go pod rękę dwóch strażników. Ledwie dotykał stopami ziemi i nie wiem, czy był wtedy przytomny. Sprawiał wrażenie zupełnie omdlałego, a potem salwa. Tak relacjonuje ksiądz Jan Stępień ostatnie chwile życia rotmistrza, wielkiego patrioty, żołnierza, męża i ojca, Polaka. Dzisiaj w całej Polsce ulicami miast, tak jak tutaj w naszej Świdnicy, oddajemy hołd jednemu z największych i najodważniejszych bohaterów niepodległej Polski. Choć ciągle czekamy na jego szczątki, to wiemy, że rotmistrz jest obecny w naszym życiu i stanowi inspirację do troski o ojczyznę, a jego postawa to świadectwo człowieka, który poświęcił życie za suwerenność narodu polskiego. Dzisiaj mamy wolną Polskę, spełniły się marzenia rotmistrza i wielu bezimiennych bohaterów, którym jesteśmy winni pamięć i modlitwę. Dzisiaj, patrząc wstecz na historię naszej ojczyzny, potrzeba nam wiele pokory, by się jednoczyć, szanować każdy skrawek tej polskiej ziemi. Jakże cieszy fakt, że dla młodzieży, harcerzy i naszych rodzinnych dolnośląskich środowisk patriotycznych pamięć o bohaterach stanowi świętą relikwię. Dajcie Państwo namacalny, dajecie Państwo namacalny dowód, że, że fundamentem prawdziwej wolności narodu jest prawda historyczna, której żaden totalitaryzm nie może zakłamać i skazać na zapomnienie, bo ona wyryta jest w sercu każdego Polaka. Kamil Krzysztof Zieliński. Dziękuję.